The journey so far. Here corruption gives way to nothingness. Here the past echoes forward. Take this, says the horseman's mother, and you will find my lord.
Cześć wam dzisiaj, jam jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Darksiders 2. Jak zobaczyłem to tutaj, to pomyślałem ostatnim razem, że kończymy ten odcinek. Bo tak, poprzedni odcinek w ogóle był bardzo przegadany, ten odcinek stawiam, że będzie raczej wszedł w parkour i może trochę w walkę, ale chyba nie za dużo, w końcu jesteśmy w piekle, z kim byśmy mieli się tu szarpać i bić, nie? Piekło jest bardzo pokojowo nastawionym miejscem, mniej więcej jak Twitter w naszej rzeczywistości. To jest, powiedziałbym, że dobre połączenie jedno z drugim. Wow! Okej. Nie! A może tak? Czy nie planowałem tutaj? Gdzie ja jestem? Planowałem z drugiej strony wylądować. Źle... Nie! <laughs> Ja chciałem do góry! Ja chciałem do góry! Czy tu jest ukryta skrzyneczka, do której mogłem się dostać właśnie przed chwilą, bo dobrze pobiegłem? Zobaczmy, przetestujmy to jeszcze raz. Co prawda nie to miałem w planie. Tu jest skrzynka. Tu mi się chyba nie uda, nie z obecnym skillsetem. Czy ja bym się i tak tutaj dostał? Aha, ja się tu po prostu dostałem lepszą stroną. Tu jest jakiś wróg. Dobra, za nim! Nie! Nie! <laughs> No. Wizu? Jedziesz z panem. Dawaj, dawaj hajsy, dawaj wszystko i biegniemy teraz. Tak, tak, tutaj ten. O, nie wydaje mi się, żeby tu się dało doskoczyć nie w ten sposób, czyli prawdopodobnie albo gdzieś z góry będzie wyjście, albo gdzieś z innej strony. Ewentualnie to wygląda, jakby tu mógł być jakiś most czy coś, który jeżeli będzie w stanie być przywolny. Czy myśmy nie dostali cuśka od naszej matki, który nam zmienia trochę sytuację? Więc to może się zmieni, jak będziemy przeskakiwali między wersją świata, nie? Tak może być, tak może być. Wow! Dobra, chodź tu. Chłopaki, porozmawiajcie z panem po swojemu. O, i to tyle było? Nie, da więcej bonusa. W ogóle myślałem, że to jest taka wielka skrzynka, jak tu zbiegałem, że jest taka, o, ta konkretnie, że to jest taka skrzynia, skrzynia wypas. Ale nie!
Okej. Okay. Stronica Księgi Umarłych. Powiem wam, że słyszę w tle jakieś takie dzwonienie jak z horroru z tymi klaunami. I don't know why. My jesteśmy tutaj, okej, interesting. Otwórzmy sobie i czy to w przyszłości też się otworzy? Bo teraz możemy tutaj na spokojnie na chillu wejść. Dobra, hono to kolo. A zróbmy to w sposób. Bijecie chłopaka? A i skończyło się rumakowanie. No niestety, no niestety, dobra. Tu mamy time changer, tu mamy otwarte wejście, to jest wejście, którym lecieliśmy wcześniej, z tamtej strony są jeszcze zamknięte wejścia. Czy możemy tędy pobiec? Nie możemy tędy pobiec, ale możemy tu spaść. Czy spadnięcie tutaj mi cokolwiek da? To jest ten mniejszy, nie? Bo te większe były bardzo upierdliwe. Okej, podnieśmy fiolkę. Zbawienny łyk herbatki został wzięty. Jak było słychać siorbanie w tle, przepraszam. Kalkulatoret, tak? Tu jest przejście, którego chyba otworzyć nie mogę. A za nim jest skrzynka, to co? Tu na górę, tak? Pobiegliśmy tutaj. To tutaj już nie mamy żadnej innej opcji, tak mniej lub bardziej, to może... Nie powiem, żebym był zachwycony, ale... O! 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 Stronica czy zwój szafarza? Aby uciec z labiryntu szafarza, obierz następujące kierunki NNS. Okej, zwój szafarza to tamten. To się jakbym miał tam na dół zeskoczyć. Bo jest ta głupia wyrwa, ale jest tych wyrw kilka, ale tylko ta mnie nie prowadzi bezpośrednio w przepaść, więc... Geronimo. I to wygląda <laughs> jak arena. Uuu! Spodziewałem się czegoś naprawdę dużego, że na mnie wyskoczy. Ale robactwo dali? A czy no robactwo jest bardzo upierdliwe, jak się ten... Na dobrą sprawę, jak wjeżdża w was hurtem. Dobra, przyzwijmy więcej ghuli. Gule. Odrobaczanie robimy.
Nie, nie, to chciałem, tak? Nie, nie to. Nie. O, to nacelowuję. Dobrze, dobrze, znalazłem! I teoretycznie co? Zeskoczyłem i... Co dalej? Tutaj nie, tutaj nie. O, tutaj, dobra. Pam, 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 pam. <clears throat> Nie to. Sorry, śmierć! Chciałem skoczyć, znaczy chciałem rzucić tym, a skoczyłem i zrobiłem evade'a w powietrzu. I pamięć mięśni nie zadziałała. Dużo tej korupcji tam. Mhm. Kolejne wrota. To był dziwny dźwięk. Bardzo niepokojący. I nie wiem, co on oznaczał. To jest brama, do której nie mogę wejść, bo nie mogę do niej wejść. Wow! Robactwo. Ale mamy max już wszystkiego, też nie mam co się szarpać z robactwem. Tu dalej jest ten dziwny dźwięk. No to w jedynym możliwym kierunku jedziemy. W jedynce to bym na takich robakach farmił expy do broni i rozwijał. Kosę, nie kosę. Do lawy spadło. Tu się mogę w czasie myknąć. Dobra, najpierw robaka, a potem skoczymy w czasie. Zobaczmy, co tu... Kolejny gadżet! Wrócimy go. Wrócimy po ciebie, gadżecie. To jest bajerek zamknięte. Słyszę podzwanianie. Czy tu jest coś fajnego ukrytego? Skrzynka. Coś się w tle podziało, tylko nie wiem co. Tu nie mamy klucza. Dobra. My wrócimy z kluczem. Tutaj. Nie ma sensu się pałować i rozwalać skrzynek, bo z nich mogą wypaść hapsy, a w przyszłości możemy potrzebować hapsów. Więc po prostu wracamy. Tu dalej wyjścia nie ma. Troszkę słabo, ale kto by się tam przejmował. O!
Przestało działać? Dobrze, że się nie uwięziłem przez przypadek. Dobrze, że to nie jest portal dwustronny, tylko czasowy. I są te same drzwi. Nie, to jest... A, bo pobiegłem nie w tą stronę. Ja stąd przyszedłem. Czyli tu się wróciłem, z tym robalem się ten... Dobra. Zginął, zginął. I tu były zamknięte drzwi, gdzie nie mogłem przejść i tu była nagródka do podniesienia. Okej, tak. Dobra, jechać, nie ma co się z nimi pałować. Gule zrobią to szybciej. Gule są bardzo ekonomiczne. Mamy portal. Mamy skrzynię, której użyć nie mogę, bo tu trzeba rozwalić. A to są te czarne, niewybuchające kryształy. Czyli w przyszłości. No dobra, to ma sens. Jak w przyszłości je znajdę, to... O, jest ta znaczka, którą było widać stamtąd. Dobrze. 76. Okej, a tutaj coś jest. Interesujące. Zostało nam jeszcze to przejście. Że tutaj... Tak o, zginąć można, ale już przejść to nie. Nie ma tam czegoś, czego nie zauważyłem. Jakiegoś kryształu albo coś. Nie, ale jest czasozmieniacz, więc teoretycznie mogę skoczyć tym. Okej. O, kurka. Walka nosowa. Nie możecie w jakimś normalnym miejscu się klepać? Ło, tu jest dziura. Nie, spaść, przepaść.
No, bierz go. I finish. Nie! Prawie spadł. A ten z kolei spadł do lawy. Nice! Dobra, więc jesteśmy teoretycznie tutaj. Tu z tej strony jest podzwanianie. Podzwanianie! To podzwanianie, które pozwoli mi... Tylko muszę zmienić broń na gana. Już w ogóle zapomniałem, że są te głazokęsy. Kamień z serca. Się zastanawiam, to brzmi jak dzwonienie, ale z jedynki, nie z jedynki. Zapomniałem, że w ogóle jest ta opcja. Czy mi to? No cześć, Funfel. Czy to jest pressure plate? Wow! Nie, nie o to mi chodziło, ale przynajmniej przetestujemy ulta. O Jezus, spadł tam. No chodź tu, nie obracaj mi kamery do tyłu od przeciwnika, tylko... Dobra, zużyjmy. Mam nadzieję, że nie zaboli mnie to za moment, ale... Jak wyje! Jakby mu się krzywda działa! To znaczy dzieje mu się, ale... Sam chciał, nie? Miałem troszkę mało tych dusz. Dobra, tu dalej jest to, tylko bez tego fioletowego cuśka do przeteleportowania. A, tamto przejście było zamknięte, to tego nie zauważyłem. To teraz tak, musimy zrobić to. Chodźmy zielonym. Pójdziemy w tę stronę. Skoro dają, to weźmy.
I cannot.
Nie mogę, bardzo nie mogę. Niestety, niebieskie by dali, a nie... No ale gram zielonym, no to czego... O! Tu się teraz da przebiec. Czy tam coś na mnie czeka? Nic tam na mnie nie czeka, ale podwójny spad sugerował, że mogłoby być coś do złapania.
Dobra, chłopaki, jechać. Tylko nie wbijajcie go aż tak bardzo w ścianę, bo dropów nie będę mógł podnieść, a dropy to jednak są priorytetem. Artefakt dynastii Etugoth znaleźliśmy tutaj za ścianką, jest dobrze. Okej, to jest jedna z tych bajerów. I co nam to daje? Czy to nam daje cokolwiek? Zobaczmy sobie tutaj. Uuuu! Postać się zmieniała przytrzymując B, tak? Czaję, co mam zrobić. Przerzucić bombę i rzucić w tamte... Ale one są ciemne. Są ciemne? One są jasne, bo jesteśmy w przeszłości. Czyli jeszcze są młode, czyli jeszcze je mogę rozwalić. Chyba. Widać naszego kumpla? Chyba widać naszego kumpla. Normalnie... Genialny puzelek. 10 na 10. Sorry, śmierć. Wszystkie rozwalił, czyli teraz będę mógł się dostać do tamtej skrzyni. W sumie nie jestem pewny, na co mi to i to po co mi to. Ale... Bo tam nic więcej nie było, chyba. Chyba że teraz jak mam ten portal... Jak mam ten portal, to czy ja... Ale nie, to musiałbym zrobić... Aha, bo tutaj nie ma tego cuśka. Dobra, to tam raczej nic nie powinno być, aczkolwiek pewności nie mam. No, wracaj mi to. I wracamy do teraźniejszości, tak? Myśmy w przeszłości było ładnie, to jesteśmy w teraźniejszości, wszystko się sypie. I faktycznie jest tu klucz teraz. Tak? Klucz? Klucz, tak! Ha, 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 czyli mogę iść do tamtych drzwi i otworzyć. Prawidłowo. Prawidłowo, ludzie. A, nice! Nice, rozgryzłem, co oni chcą zrobić. Oprócz tego chciałbym sprawdzić, o co kaman tutaj, bo tu jest teraz tak. To i... Dobra, skaczemy.
I czy tutaj w tym czasie cokolwiek na nas czeka? Powiem wam, że mam wrażenie, że nie. Jest jakiś ślepy punkt na zasadzie... Tutaj nie ma nic. Jest stronica Księgi Umarłych, którą mogę zanieść Vulgrimowi. A wcześniej... Słyszę tak jakby podzwanianie, ale inne niż od Głazokensa. Czemu mi postać nie skoczyła? I gdzie ja teraz, kurka, jestem? O, tu jestem! We właściwym miejscu jestem! Dobra, to może podbijmy z kluczem i spróbujmy... To jest otwarte, a tu jest zamknięte i jest znajdźka. Tego wcześniej nie było. Albo nie pamiętam. O, nowy set! Wiecie, co będzie dzisiaj po napisach? Nowy secik. Pochodzenie tego pancerza jest niewiadome. Niektórzy twierdzą, że został wykuty przez szalonego kowala, inni, że należał kiedyś do wroniarza. Niezależnie od prawdy, rękawice te wykute są z przepięknej czarnej stali, chronią swego posiadacza, zwiększając jego zdolności do regeneracji zdrowia i gniewu. Zwiększają też maksymalną ilość gniewu. Okej, bierzemy w to, mamy buty. Cały set! Cały set wroniarza! Tak! Chyba cały set wroniarza. Zaraz, zaraz sprawdzimy, bo jak nie cały set wroniarza, to się zapłaczę. Ale co, otwórzmy drzwi, na tym zakończymy ten odcinek, albo staniemy przed nimi, żeby ujęcie było ładne. Tak, dobra, zaraz staniemy przed nimi. Jechać, okej. Go, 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 chłopaki. Nie zatrzymywać się. I tutaj jest jeden, który nie poszedł się bawić z przyjaciółmi. Kosimy najpierw drobnicę, a nasze te powinny się zająć i tak docelowym, jak tylko zostanie sam, tak. No co krzyczysz? Co krzyczysz, jakby coś ci się działo? Znaczy, no dzieje ci się, ale to tak. Gdzie we mnie strzelasz? Czemu we mnie strzelasz? Wpadł na genialny pomysł, że on się będzie bronił. Tak? Starczyło? Starczyło. O, ta jego broń się rozpadła fajnie.
Dohilujmy się, podnieśmy potkę. I fajnie by było, jakby dali jeszcze ze dwie niebieskie. Lubię przed bossami mieć niebieskie, a mam wrażenie, że powoli zbliżamy się do jakiegoś chojraka. Góra odcinek do chojraka jest, znaczy może w następnym jeszcze nie będzie, ale w kolejnym już powinno być. Dobrze, ludziska, to tyle na dziś. Ja wam dziękuję za obecność, życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka i fajnych gierek do ogrania. Trzymajcie się z dala od śmierci, hej! A mając to za sobą, chciałbym powiedzieć, że tutaj mamy coś fajnego do ogarnięcia, niekoniecznie. Punkty umiejętności do rozdania 0, ale tutaj czy jest coś bardzo opłacalnego się? Co to jest? Szybkie obrażenia, może niekoniecznie i nowy secik. Nowy secik wroniarza, którego nie jestem w stanie założyć, bo brak mi poziomu. Niedaleko mi już z poziomem jest, ale brak mi poziomu. I tutaj też mi brak poziomu. I tutaj też mi brak poziomu. I tutaj też mi brak poziomu. A naszyjnik mógłbym ubrać, ale nie mam żadnego, więc nowego, więc... Gnom gnomada, to było dobre znalezienie tego. Ale jestem zawiedziony, bo spodziewałem się totalnie, że uda mi się to wszystko ogarnąć. Ale nie udało mi się. Mam 3 rozdziały. Ile będzie rozdziałów, myślicie? 3 czy 4? Może 5? Wydawało mi się, że na całą grę będą jakieś 3 rozdziały, że na 3 akty będzie podzielone. Ale nie wiem, może się mylę. Może się mylę!